Cześć wszystkim, witam was bardzo cieplutko. Z tej strony Brzydal, dzisiaj zagramy sobie w Iron Lung, czyli grę twórcy nie Polaka, o polsko brzmiącym nazwisku. Yy, I chyba tyle. Dzięki za suby. Nie wiem, czy ktoś jest. Nagrałem to trochę do przodu. No przecież nie pierdolę, idziemy dalej, do gry w sensie. Dobrze, a więc przechodzimy już do gry. Nie będę was kłamał, ja już yy, zacząłem tą grę na poprzednim nagraniu. Bo zresztą mówiłem wam na poprzednim odcinku, że, że próbowałem przejść, ale byłem na to za głupi, ale nic tak naprawdę nie wiem. Rozjebałem się o pierwszą lepszą ścianę. Tu macie urywek. O kurwa. No. Yy, więc zagrajmy. Wiele lat temu każda znana gwiazda i planeta zniknęły, zostawiając tylko stacje kosmiczne oraz statki kosmiczne. To wydarzenie jest znane jako, jako The Quiet Rapture. Z zmniejszającymi się zapasami oraz załamującą się infrastrukturą przetrwańcy szukali jakiegokolwiek śladu naturalnych zasobów w wszechświecie. Barren Moons, który jest oświetlany przez wygasające gwiazdy. Jeden księżyc ma dziwną anomalię, ocean krwi. E, jesteś, zostałeś przydzielony do eksplorowania tej anomalii w samorobionym statku podwodnym, który nazwali The Iron Lung. Nie był przeznaczony, żeby być na tej głębokości, więc będziesz mieć cały czas zamknięte okno. Nie ma czasu na trening. Jeżeli ci się uda, uzyskasz wolność. Okej, dobra. Gra się musiała wczytać.
Beginning your descent. Cruising depth in roughly forty seconds. Stand by.
Mam jeszcze otwarte okienko.
Um, I'm seeing some voltage irregularities in the instruments, so keep an eye out for sparks or flames or anything like that. Approaching maximum depth. Uh, the hull's feeling it, but it's still holding strong.
Już mam otwarte okienko.
Closing porthole shielding.
O, no i chuj. No i zamknięte.
We're starting to lose radio signal. You'll be at cruising depth soon, so resume briefing and be careful. You're on your own. Good.
Dobra, nic ciekawego nie powiedzieli. Eee, a mam takie dojebane F O V, nie? Fajnie wygląda szybko. To nie jest ekspedycja, to jest egzekucja. Kiedy wsadzili cię tutaj, nie chcieli, żebyś wrócił. I nawet gdybyś to zrobił, nawet jeżeli dotrzymają obietnic, jaka wolność cię czeka? Kilka umierających statków w oceanie martwych gwiazd? Jeżeli jest jeszcze jakaś nadzieja, jest poza kurtyną. Mam nadzieję, że ta pustka jest tylko iluzją, taką jak gwia-, jak światło słoneczne. W-, wybieram, żeby oddychać tu moimi ostatnimi oddechami na dole tego oceanu, niewidziany i niesłyszany i niekontrolowany. Oni zdobędą swoją egzekucję, a ja dostanę moją wolność. Ale mi dzisiaj dobrze idzie tłumaczenie, nie? Fajnie. Okej, tu się robiło fotki. Dwa tygodnie temu przeprowadziliśmy eksplorację Księżyca A T pięć po raz pierwszy od The Quiet Rapture, który, która dowiozła nas do odkrycia czwartego krwawego oceanu, mm, wgłębienia pod oceanem. Ma kilka punkt, takich punktów interesujących. Twoim zadaniem jest sfotografować te punkty z S N trzynaście kamerą na przodzie. Bla, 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 bla. Dobra. Nic takiego ciekawego nie powiedzieli. Tu mamy mapka. Okej, muszę jakoś dojechać na wysokiego Y, nie? Okej, w ten sposób jadę do góry. Bo na X jestem dobrym. Y muszę tylko zrobić dużego. Jedyne co wiem jeszcze, to muszę uważać na ten skaner przede mną z tą strzałeczką. Bo może się mogę wyjebać w ścianę. Już wiem, jak ona wygląda. To jest A. Aha, że się muszę obrócić, tak? Angle. Okej. Okej, teraz mogę chyba spokojnie dalej płynąć tam. Bo tam się ewidentnie płynie pod górkę, nie? No. Dobra, to mnie tam. O kurwa. Zaraz wyjebię w tą ścianę jebaną. Ja zaraz tu kurwa nie dopłynę, ja tu mam do-, dopłynąć. O kurwa się okaże, że zaraz będę tam. Oczywiście przede mną coś zaś. Jakąś szczelinę jebaną się przepycham.
Mhm. Wszędzie mam ścianę. Ja pierdolę, przysięgam, że to będzie chyba najnudniejsza gra, w jaką grałem. Ruby, poleciłeś mi takie gówno. Chyba sobie zrobię zdjęcie, kurwa, co tam jest. Selfika. Ściany, nie? Kurwa. No i się rozjebałem, kurwa. To dobrze mi idzie, nieźle zapierdalam, tylko dokąd? To gdzieś miejsce, gdzie mógłbym bardziej lecieć w górę? Czy coś? Okej, tu zapierdalam w górę bardziej. O kurwa, znalazłem jakieś przejście w górę. Ja pierdolę, no nie, no kurwa, no żarty. Nie zgadnę, pomiędzy tymi miejscami też jest ściana, nie? Ej, autentycznie wkurwia mnie ta gra już. Są jakieś kordy, jak to gówno przejść? Ja bym chciał straszne. A na razie to mnie to strasznie wkurwia. Jest coś na tej głębokości? O! Ej! Chyba będę tu gdzieś, nie? Czy coś. Jak już będę w jednym punkcie, to już będzie łatwo. Te dwa punkty muszę sobie zabrać. W sumie jestem na podobnej głębokości. No, lecę tam, kurwa. Chyba mam to. Nie, no kurwo jebana, no. Jestem tak blisko, spierdalaj. Ale czekaj, ja chyba wiem, ja chyba wiem, gdzie jestem na mapie. trzysta dwadzieścia dwa, no to to musi być tu. No to ja muszę tam być na mapie. Dobra, wreszcie się dostałem na mapę, let's fucking go. Dobra. trzysta dwadzieścia dwa. I w tamtą stronę będziemy wchodzić czy schodzić? Okej, czyli to jest gówno tutaj, jestem na tym gównie, dobra. Ja pierdolę, udało się. E, angle trzydzieści trzy.
Dobra, trzydzieści trzy. O. Jaki tam miał być? No okej, dobra, czyli tak. E, trzysta dwadzieścia dwa. osiemdziesiąt sześć. Ale sto osiemdziesiąt sześć. trzysta dwadzieścia dwa. Nie zgadnę, pewnie to jest w tamtą stronę, co? Żeby rosło dobrze to. O, o, o. Ej, mamy to kurwa prawie. Mm. Teraz muszę nakierować się bardziej na ten. Jak najlepiej zbić? No czekajcie, gdzie, w którą stronę ja płynę? Dobra, spróbuję zrobić zdjęcie. Angle ma być jaki? trzydzieści trzy. Powinienem móc te zdjęcie jebnąć idealnie, no. Jest! Ja pierdolę! Kurwa, dwadzieścia jeden minut, ja ogarniałem jedno gówno. Ja pierdolę. Dobra, teraz po prostu na wprost mogę płynąć. Pierdalaj z tą ścianą, pecie. Ale dwieście sześćdziesiąt trzy. Ja pierdolę. To pewnie w drugą stronę muszę trochę tu podpłynąć, nie? Ile? dwieście sześćdziesiąt trzy. Muszę zejść.
W drugą stronę muszę płynąć, o dziwo. Gdzie ja jestem? Yy, trzysta... Ile mam? trzysta osiemdziesiąt. Jestem gdzieś tu, a Y jestem dwieście siedemdziesiąt jeden, czyli gdzieś tu. Czyli muszę popłynąć w tą. Ej kurwa, jak się, ja się nauczę nawigować tym gównem. Jeżeli teraz popłynę zajebiście, to kurwa ja pierdolę, jestem, zaje-, jestem dojebany. Jestem dojebanym koksem w to. Gówno. Okej, okay, trzysta siedemdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt trzy. Angle pięćdziesiąt. Ale kurwa jestem zajebisty, ja pierdolę. pięćdziesiąt. No kurwa musi być perfekcyjnie zrobione zdjęcie. Pierdolę, jak nie, to sram w majtki swoje. No. Dawaj kurwa. Bum kurwa. Ja jebie, ale jestem dojebany. Okej, teraz tutaj. Przepłynąć. Dobra. Przez tą kurwę cieśninę jebaną. Ja się mam tego bać, kurwa, czy coś? Mam dziwne wrażenie, że teraz sfotografuję coś, co żyje. Jaki kąt? Jeszcze, no. Sobie będę coś, to coś żyjącego fotografował. Pokaż pyska. Wow! To jest taka macka jebana. Żyjąca. To coś żyje. Żyjątko. Kurwa, że tu nie widzę tylko tej mapy, nie? Mi się trochę ciężko operować. Dobra, ale to popłyniemy tak. I tu, kurwa, zahaczymy punkty. Dobra, lecimy. Się cofam. Mogłem jebać te studia i zostać, kurwa, kapitanem statku podwodnego. dwieście siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt dwa. Generalnie ja w chuj lubię takie, takie te statki podwodne, no. To jest kurwa, to by było moje marzenie, żeby mieć taką pracę, żeby być na statku podwodnym. W chuj bym chciał patrzeć na te wszystkie dziwne ryby. Ja w chuj lubię ryby. Zajebiste są. Coś mi kurwa jebło.
Oj, takie kurwa jumpscary dziwne. Zapomniałem, że to jest horror. Do pięciuset sześćdziesięciu. Wiecie co? Zrobię sobie fotkę. Nic tu nie ma, no jasne. E, idę po coś do... A, dobra. Chciałem iść po coś do picia, ale mam. Woda, herbatki się straciły. Co to są za horrorowe środy bez herbatek jebanych? No coś nie tak jest. Do pięciuset sześćdziesięciu. Hm. Ja pierdolę, naprawdę myślałem, że ściana. Kurwa, no. Jezus, nie mogę mówić tego słowa. A tak bardzo chcę. Tak bardzo mi się ciśnie na usta. Co to jest, jakiś potwór obok mnie? Dobra, w sumie jebie mnie to. Yy... Okej. Oj. Jedziemy, lecimy w dół i ogarniamy to. Ten film będzie pocięty jak skurwysyn. Nie chciałem takiego filmu. Bo w praktyce to tu się mało co dzieje. Więc coś mi zaraz pierdo... O, a propos. Coś mi zaraz pierdolnie miałem powiedzieć. Bo tak kurwa cicho jest jak na horror, nie? Czy ja się kurwa boję, że ja się tak przeliczę zaraz. Bo nie bez powodu ludzie pewnie oceniają to, to tak pozytywnie. O, już mi tu kapie ta krew. Ciekawe, co się tyle nakrwawiło. O. Okej. Fajny szkielet. Dobra, yy... Teraz przez tą małą cieśninę, tu może być problem, nie? No ale dobra. Ciekawe mnie, kto zostawił w ogóle tą notatkę na początku, nie? No bo ten statek wątpię, żeby szedł na więcej niż jedną ekspedycję. Nawet jeśli to ziomek był raczej sprecyzował, że on nie zamierza tej ekspedycji ukończyć, woli sobie tu po prostu dopełnić żywota w tym statku. Więc wiecie. Więc ten statek nie wrócił. Więc skąd jest tutaj ta notka? Dobra, dobra, rozumiem. Jakaś wielka rybcia pypcia mnie będzie teraz, kurwa, pokazywać, jaka jest groźna.
Nie wiem, co to kurwa jest. Jakaś chyba część metalowa. Dobra, mamy tego fotę. Lecimy w górę w takim razie. Wychodzimy z tego roga. I zaraz się będziemy przemieszczać. Musimy się przemieścić tak na mniej więcej e, dwa na siedem, pięć. I płyniemy naprzód. Zjeżdżamy. Jezus. Mogę to zakręcić czy coś? Jebane. Nie będę musiał go ominąć. Ja pierdolę. Coś mi zajebało. Aż mnie obróciło. Dobra, powinien być git. E, sześćdziesiąt trzy. I cykamy foto. U, kręgosłup. Dobra, jeszcze trzy. Ja pierdolę. Nie znałem takiego czegoś jak chuj. Dobra, tutaj podejrzewam, że to jest taki po prostu przelot. Więc lecimy teraz. Tak naprawdę jesteśmy na dobrej wysokości, po prostu się obracamy dziobem tam. Nie powinna nas żadna ściana zablokować, ani nic. E, do trzystu pięćdziesięciu. Jezus Maria, boję się tego. Kurwa, jak się zesrałem, nie? Czy kurwa nic nie dzieje? Mamy to, kurwa, mamy to. Let's fucking go. Jestem teraz już na punkcie znanym. Więc lecimy do siedemset czterdzieści. Co to kurwa jest? Czemu mi się tu pali wszystko? Gaś się, kurwa. Bo mi się notka spali od zioma. Pierdolony statek, kurwa, nie wytrzymuje. Nie wytrzymuje ciśnienia. Suma takiego kurwa jebanego Sigmę na pokładzie, że kurwa już cały płonie, jak o mnie myśli. Sigmę nawigacji. G P S to moja dziwka. No kurwa, trochę się minąłem. To jest kurwa jakiś robol.
Dobra. Eee, teraz pytanie. Dobra, najpierw do tego i tamten będzie moim finalnym punktem. Czyli tak, spływamy do jakiegoś sześćset sześćdziesiąt. Płynę tak naprawdę perfekcyjnie. No zresztą słyszę, bo to coś przede mną ma być, tak? pięćset siedemdziesiąt sześć. Dopłynąłem, kochanie. Co dla mnie przygotowałaś? sto osiemdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt sześć, czyli troszeczkę niżej. Co dla mnie masz? Pokaż mi, co masz. Okej, będę fotografować to coś przede mną. I to jest jakieś gówno pewnie, nie? Straszne momo. Dobra, pokaż pyska, małuśka. Dobra, to tyle? No to wypierdalam. W sumie czekajcie. Ja, bo ja miałem sto dziewięćdziesiąt coś, nie? sto dziewięćdziesiąt cztery czy coś. Wypierdalam w drugą stronę. Siemandero. To jest ten potwór, tak? Pokaż pyska, mamuśka. Ale kurwa, łoczko, o ja pierdykam, kurwa, spierdalaj. Frajerzyno. Nie pierdolcie, że to coś będzie mnie teraz gonić, bo się zesram. Ja nie mam kurwa... Ja jestem spokojnym pływakiem, ja się kurwa nie będę takimi dyrdemałami przejmował w ogóle. To jakiś kurwa smok, a nie ryba.
Oxygen notification.
Kurwa mać. Znowu się zesrałem. sześć... pięćset pięćdziesiąt... O, ej, fajnie już dopłynąłem. pięćset pięćdziesiąt pięć. No to tak do pięćset siedemdziesiąt pięć. O nie, to chciałem zrobić. pięćset siedemdziesiąt pięć jeszcze tak. I lecimy w górę. Na siedemset siedemdziesiąt pięć. Ej, krew, no, ej, krew mi wpływa do tego. Dziurę mu w statku. A w barotraumie to spokojnie. siedemset siedemdziesiąt pięć około.
I teraz moim celem jest dopłynąć do, do sześćset siedemdziesiąt pięć. Trochę dużo już tej krwi. sześćset... Spoko, już się podniosę. sześćset... Już się teraz trochę obniżyć. Trochę podwyższyć. sześćset siedemdziesiąt pięć. sześćset siedemdziesiąt pięć. osiemset dwadzieścia osiem. Kartkę mi tam zamoczyło, teraz się zorientowałem, kurwa. sześćset siedemdziesiąt osiem, siedemset dwadzieścia pięć i ile? I dwieście... dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Ostatnia fotka. A, jeszcze pięć. O, ej! No i chuj. Dobra. Udało się, przepłynąłem. Dobra. Dobra, nie będę już więcej czekał. Eee, pora na ocenkę w takim razie horrorowej środy dzisiejszej. O, chwileczka. Mm. Ekspedycja mm, przyniosła więcej mm, pytań niż odpowiedzi. Sate- zdjęcia z satelity S M trzynaście. Okej. Okay. Tu było napisane, że, że zdjęcia z tej, z tej, że zdjęcia, które wszystkie zrobiliśmy z tego S M trzynaście, e, zostały no, rozjebane przez tą bestię i nie, nie można było, wszystkie zostały zniszczone, nie można było ich odzyskać, że wraku nie udało się odzyskać, no i że generalnie wszystko umiera i że musi być jakaś nadzieja jeszcze. Dobra, yy, gra mi się podobała, szczerze, była, to, to się nie była aż taka straszna, ale taki gameplay był w miarę ciekawy, taki odkrywczy. B tier, fajna gierka. Mm, Ja polecam sobie sprawdzić, pewnie słyszałem, że jest dużo modów, coś tam mi wyskakiwało. I to tyle, ja spierdalam.